Witam, tutaj Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a jednak nie odpocząłem, bo od razu nagrywam po tamtym nagraniu. Od razu! Więc będę miał, już wymyśliłem, skrót nawet, T P D, czyli totalny paraliż dupy. Otóż to. E, umrę na T P D i to będzie przez to, co tu się dzieje. Dostanę T P D. Tak. Fuck. Nie. Jeszcze sprawdzę, czy się dobrze nagrywa. Tak dla pewności. Dobra. Nagrywa się idealnie, więc czeka mnie zgon na T P D. Dobra. Idziemy tą kasetę zwrócić. Nie wiem, czy to słyszycie. Fuck. Coś było. Znowu T P D. Słyszę coś. Tu mnie nie było. Aha. Kibel. Halo? T P D mnie dopięty. Fuck. Zamknięte. What the fuck? Te drzwi były tu? E, tabletki proszę. Okej. Zgony, po prostu zgon, dostanę zgona. Fuck. Puh. Aaaa. Ale już, ej, to było tak?
What the fuck? Zostały mi te drzwi. Ale były zamknięte. I są zamknięte. <laughs> Jak dobrze. <laughs> What the fuck? What? Czekaj, ja byłem... Nie, już, ja w ogóle już tracę psychę teraz. Nie wiem w ogóle, co się tu dzieje. Nie wiem, czemu jestem tutaj. Nie wiem nic. Nie rozumiem. Totalnie. Nic nie rozumiem. Rozumiem tylko to, że te drzwi są otwarte. Fuck. A te drzwi są otwarte też. A to jest...
The water starts the fire, stops the water, starts the fire.
Nie wiem co. Fuck, T P D. Znowu T P D. O. I znowu wróciłem się do tego dziwnego pomieszczenia. Dobra, do biura. E, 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 nie fajnie. Ty, patrzcie na to! Czas e, robi... What the fuck? Aha. To gdzie ja jestem, to ja nie wiem. Zamknięte.
The water starts the fire, stops the water, starts the fire.
Otwarte. Ej, ale... What? Czekaj, ja tu... Poszedłem tak. Halo, jest tu ktoś? O Boże. Co to się dzieje? I znowu biuro. E, e, zapal. Zapal się. I toalety. Po raz trzeci. Ale tam już nie ma ściany. Ale tam była ściana. What the fuck? Aha. Nieśmieszne. Bardzo nieśmieszne. Mniej więcej wiem, gdzie jestem. Tak naprawdę ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Ej! Cel blok A dwa. I to syczenie. Nie wiem, mogę się tylko domyślać, ale myślę, że to coś jest za tymi drzwiami. A jak one się otworzą, to będę miał przesrane. Ale mogę się mylić. Mam nadzieję, że się mylę. A może nie. Może to już jest u mnie. Może to jest ze mną już. Fuck! Cel blok A dwa. Eee, nie.
Ale to dziwne syczenie stamtąd jest dziwne. Ale czuję się tak bezpiecznie tutaj. Bym usiadł na tym krześle i bym się nie ruszał w ogóle stąd. Bo po co? Jak mam zginąć? Tam bym na pewno nie poszedł. Fuck. Nigdy. Przenigdy. E! Lampa się poszła.
I don't want to go in the short room. I don't want to go in the short room.
Hmm. A może to już jest ze mną? Może tak naprawdę to gadam głupoty? Nie wiem już, co gadam. Psycha. Communication. Fuck me! Boże, Boże. Ty, znowu idę jakby... Ty, ja tu byłem. Ja tu byłem. Pilsy. Dziękuję. Chodzę w kółko. Nie, tu już nie byłem.
Come find me.
Halo? Nie ma nikogo? Dobra. Zamknięte. Jak dobrze. O kurde, otwarte.
You never told them.
Korytarze! Zamykać. W życiu tam nie pójdę. Zobaczymy, co tu jest. Lampa. Jest. Światło. Tam też jest światło. I tutaj te drzwi są uchylone. Tam są prysznice. Ja nie idę na pod prysznice, bo słyszałem ten dźwięk. Don't go in the shower room. Don't go in the shower room.
Tu, proszę. Co to było? Co to było? Fuck! Jest tu coś? Uff. Mam schizę. Fuck. A tu? Bu, co to było? Halo? Eee, T P D. Nie dam rady dalej iść. Krótki odcinek będzie, no, wybaczcie mi, ale dwa odcinki pod rząd, nagrywanie dwóch odcinków pod rząd to jest dla mnie za dużo. Tak więc wybaczcie mi, ale <laughs> komentujcie, subskrybujcie. Ja nie wiem, czy to przejdę, ale postaram się naprawdę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie. Hej.